Witam wszystkich. Dawno mnie tu nie było. Strasznie nudno na tej stronce, nic się nie dzieje. Dom skończony, ale postanowiłem Wam pokazać następny remont apartamentu. Jestem dzisiaj w Tampie i będę zaczynał nowy remont nowego apartamentu. No i jeśli chcecie, to możecie uczestniczyć razem ze mną w tym remoncie. Idę pokazać Wam apartament. Z zewnątrz to wygląda nieciekawie. Klucze są w boksie. Zaraz otworzymy. No. I jesteśmy w środku. Tak wygląda apartament przed rozpoczęciem prac. Nie ma jeszcze prądu. Jutro będzie dopiero prąd. Ale dzisiaj coś przygotujemy trochę. Tak wygląda kuchnia. Kuchnia będzie cała rozebrana. Będą nowe szafki. Ta cała ściana będzie rozebrana. Ten bufet. No ogólnie to będzie kapitalny remont. Będą płytki na podłodze. Wykładziny będą zdjęte. Tu jest taki popcorn na suficie. Będzie wszystko zdarte. Aha, bo tutaj cały ten sufit będzie zdjęty. Szafki będą do sufitu, to wszystko będzie zlikwidowane. Dlatego trzeba popcorn cały zerwać, bo tu będzie cały nowy sufit. No idziemy dalej, trochę ciemno, zaraz muszę wam trochę przyświecić. Tak to wszystko wygląda na razie. Łazienki, wszystko będzie rozwalone. Także pierwsza to będzie demolka. Czyli tak, tu są dwie sypialnie. Jedna, druga. I dwie łazienki. Tu jest następna sypialnia. I tu jest łazienka. O, to będzie też wszystko rozwalone. Tu jest łazienka z wanną, gdzie będzie nowa wanna. No i w ogóle nowe płytki. Tylko chciałem wam pokazać, jak to wygląda przed rozpoczęciem remontu.
Dzisiaj będzie taki rozpoczęcie, czyli muszę tutaj chyba karpety sobie zdjąć, czyli wykładziny i sobie przynieść narzędzia. Pozdejmuję wykładziny dzisiaj chyba. No zobaczymy. Nie ma prądu, co nam się uda zrobić. No będziemy coś działać. Czyli pierwsze to będzie rozbieranie tego wszystkiego. Jeszcze nie wiem, czy mój inwestor się zgodzi na filmowanie, ale jeśli się zgodzi, to już na pewno obejrzycie ten film i będę wam pokazywał dalsze etapy remontu. No, biorę się za pracę. Myślę, że wystarczy na dzisiaj. Dzisiaj jest pierwszy dzień, ale tak, światło już nam włączyli. Już sufit rozmontowałem. Poprzynosiłem narzędzia. Trochę materiałów do garażu zaniosłem. Zdjąłem karpety w dwóch sypialniach. W jednej i w drugiej. Także jutro muszę przywieźć młot, ciężki sprzęt. Mamy prąd już. Muszę pozrywać te listwy wszystkie. To są takie do karpetów, do wykładzin do trzymania. Muszę je pozdejmować i wszystkie listwy przypodłogowe muszę zdjąć, bo tu będą wszędzie płytki. Także będą nowe listwy przypodłogowe. Muszę pomału śmieci wyrzucać, bo już puchę jedną załadowałem. A muszę trochę zostawić miejsca dla mieszkańców. Tu mam następną partię do wyrzucenia. No ale to jutro trochę powyrzucamy. Muszę zobaczyć, kiedy tutaj, w jakie dni zabierałem śmieci, żeby wiedzieć, kiedy ładować więcej śmieci. No i tak to wygląda na dzień pierwszy. Dzisiaj poniedziałek. Także taki dzień trochę organizacyjny. Jutro się bierzemy ostro do roboty. Karpety pozdejmujemy, te listwy przypodłogowe wszystkie pozdejmujemy i te listwy, które trzymają wykładzinę. No teraz mogę Wam łazienkę pokazać, bo już jest światło. Tak wygląda łazienka. Nie za ciekawie.
No ale to wszystko będzie wymienione, wszystko będzie nowe. O, a to ja. No dobra. To zapraszamy na następne odcinki. Będziemy Wam wszystko systematycznie pokazywać. Jak się mój inwestor zgodzi oczywiście. Dzisiaj muszę go spytać, czy mogę nakręcać filmy. Okej, na razie, do jutra, bye bye.